Zapraszam na unboxing Marvel United Multiverse, edycja polska. Instrukcja. W formacie, jak lubię, dużym. Być może ze względu na wiek i no, krótkie rączki nie mam, bo jestem krótkowidzem, ale sprawy związane z wpatrzeniem. szesnaście stron. Niewiele. Żetony do wyciskania. Bardzo sztywne, super. Kolejny pakiet żetonów do wyciskania. Też sztywny. Ok, no, insercik super. Nic nie powinno wypadać. Multiverse. Ciach. Co tu mamy? Oczywiście Londyn. Projekt Pegasus. Kanlun, kwatera główna O N Z, czyli siedziba T V R. Ok. <clears throat> Czyli mamy tutaj lokację. Następnie co my tutaj mamy? Kolejna rzecz do ciach. Planszetka Łotra. Odblokowanie, odblokowanie, odblokowanie. Tak jest. Silne zasady Maestro. Cosmic Ghost Rider, Emperor Doom, Immortus, czyli tak. Otwieramy deck dużych kart. Rewersów jest kilka. Tak jakby związane z bohaterami. Ok. Captain Carter. Ciach, ciach, ciach. Yes, sir. Iron Heart. <clears throat> Jak pięknie. Ok, ilustracje rodem z komiksów. Choć dla większości obecnych Ziemian Marvel kojarzy się raczej z filmami niż z komiksami. Ale wśród geeków myślę, że jednak większa część wie, że były komiksy w porównaniu z resztą społeczeństwa. Loki, ciach, ciach. No, nie każda karta to inna ilustracja, ale też nie jest tak, że wszystkie ilustracje są takie same, po kilka jest, więc nie jest źle, mogło być gorzej, mogło być lepiej. Tutaj też Cosmic Ghost Rider, Mighty Thor, Mighty Thor, okej. Dużo tych kart. Teraz mała talia kart.
Tarcza Kapitan Carter. Włócznia. Ok, czy to są jakieś przedmioty, umiejki, dodatkowe modyfikatory. Tyły jakie mamy. Ok, niewiele się różnią od przodów. O, tutaj się plan bitwy. Czyli tu jest coś ciekawe. Kiedy zagrywasz kartę? Ok, czy takie wydarzeniowe karty. Dobrze, idziemy dalej. No i druga karta początkowa, czyli poznajcie zbirów. Otwieramy drugi duży deck. Ciekawe. To sprawdzimy może w kart. W instrukcji ile jest kart? No, dosyć dużo. Ok, Maestro. Cosmic Ghost Rider. Bam. Purple Man. Emperor Doom. No i tak. Immortus. Bohaterowie negatywni czy pozytywni są. No i oczywiście tak. Tutaj mamy. Żeby nie było wpadki, wyjmijmy. I tak. Immortus. Tak. Immortus. To jest Emperor Doom. Aaaa. Niesie. Maestro. <laughs> No. Dobrej jakości, bo przynajmniej te większe są. Komiksowa dokładność, czyli też niezła. O, tutaj troszeczkę większe, jakiś szczegółowy łańcuch. Cosmic Ghost Rider, tak. I teraz Black Panther. Ciach. Mighty Thor. Nie, to nie jest jakiś, to jest Spider-Man, co ja mówię. Przecież, no właśnie. To jest Mighty Thor. Tak, z młotem Thor. To jest Iron Heart. Prawdopodobnie. No, a to coś z rogami. Czyli Loki. Prawdopodobnie. No i ostatnia z tarczą Kapitan Carter. Tak jest. Zgadza się. Zgadza się. No i insert świetny. Coś wypadło. Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Dzięki.